To nie znaczy, że ten ciągnik jest zły.
Nie, ten komputer do niczego tam nie jest potrzebny.
Nie, nie, pomaga, pomaga. To są komputery agralne, one mają specjalne zastosowania.
Ja wiem, Marcin, znam się na tym, no troszkę, wiem jak to jest.
On o, możemy sobie zrobić sondę, tak jak Kurek i Kamiński.
Wiem jak ty kombajn... Słuchaj.
Ty jesteś przeciw, ja jestem za.
A, słuchaj, i, i,
A mogę powiedzieć tak, w przypadku Wojtka, bo to człowiek już trochę starszej daty niż ja. On to jest tak, zawsze przeciw, nigdy za, takiego D N A.
Niezależna Polska T V.
W W W kropka N P T V kropka P L.
Dobry wieczór Państwu, witamy z pokładu jednostki dryfująco, stojąco, pływającej.
yy, jednostki przycumowanej, rozrywkowej.
E, tak jest, jak widzicie, już jest wieczór, my się tutaj posiłkujemy lampą.
Tak.
I naszedł nas taki temat, że chłodno się robi, a miało być globalne ocieplenie.
No, niektórzy nawet w temacie globalnego ocieplenia dostawali Nagrodę Nobla. Taki był wiceprezydent Stanów Zjednoczonych, nazywał się Al Gore. Kojarzysz go?
No, no był taki, był.
Taki, taki facet, co przyjechał kiedyś na rocznicę Powstania Warszawskiego i zasnął.
Za ciepło mu było?
A wiesz, pewnie był zmęczony, najadł się dobrze za darmo, napił się i zasnął. I on mówił właśnie o globalnym ociepleniu. A wiesz, Marcin, powiem ci tak. Yy, w siedemnastym wieku między Inflantami a Szwecją może zama...
Może było skute i na skutym morzu stała karczma.
Tak,
Nie jedna zresztą.
tak jest. Tak, karczma stała, pili, tańcowali, ogień palili. Yy, więc proszę Państwa, a jeszcze jakby ktoś nie dawał wiary, to proszę sobie zobaczyć na YouTubie, zawsze to powtarzam. dwudziestego czwartego stycznia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku przyjechał Ribbentrop do Warszawy, składał kwiaty na grobie nieznanego żołnierza i ani kropli śniegu.
Mm. Ani kropli.
Ani, ani nic śniegu. Miasto czarne. dwudziestego czwartego stycznia. A, ależ oczywiście.
Ale nie jedna taka zima była, to akurat wie.
Natomiast wiesz, yy, do czego zmierzamy? Zmierzamy do tej, do tej histerii, do tej wrogości, do dwutlenku węgla.
No właśnie, w Polsce znalazła się naśladowniczka tej Szwedki, jak ona miała, Greta Thunberg czy jakoś tak?
Tak. Jakoś miała, no, wiesz, no, Szwedka to była. Szwedzi w ogóle mają u mnie szczególne uważanie. Uważam, że tak stoczonego narodu, który się stacza w przepaść i w niebyt, nie ma w Europie drugiego takiego. Niestety.
No i mamy tą teraz, jak ona ma, I, I, Inga Zasowska, a, ale ty, nazwisko dziwne jakoś, pierwszy słyszę.
No coś takiego. No, no cóż, no, nazwisko bardzo takie jakieś y, nieleżące na języku, jakby sztucznie stworzone, bym powiedział. Zresztą, wiesz, zainteresowanie mediów y, nią, mediów od strony Agory, świadczyłoby, że ta dziewczynka trzynastoletnia jest pewnie dzieckiem jakiejś kodowskiej strony, która też nienawidzi dwutlenku węgla i chce zlikwidować cały dwutlenek węgla na planecie.
Ty, ale słuchaj, bo wiesz co, ona tak, siadła przed Sejmem, ja rozumiem, że bez rodziców.
No. No.
Jak oni tacy są prawilni, powiedz mi, jak to, że dziecko bez opieki? Nikt się nie zainteresował? Bez opieki rodziców samo się włóczy po mieście, niepełnoletnie?
No, yy, mar,
Ty, a czemu jakieś, nie wiem, e, jakieś...
yy, a gdzie, pra, gdzie Rzecznik Praw Dziecka powinien się odezwać?
No właśnie, a wiesz, może to dziecko obłąkano, no tam trafiło nie wiedziało czemu w ogóle, nie?
A poza tym, ale wiesz co, to strach, żeby dziecko siadało pod Sejmem.
Ty, a te norweskie Donnerwetter to ich tam nie.
A, tak, ale to słuchaj, do mnie teraz doszło, jakie to jest niebezpieczeństwo, żeby dziecko siadało pod Sejmem.
No.
Przecież w naszym Sejmie jest kupa pedofilii. I co by było? Dobrze, że tam policja była i żaden pedofil Sejmu nie porwał tego dziecka. Mój Boże. No, proszę Państwa, do czego zmierzamy? Do tego łajdactwa i tego oszustwa, do walki z dwutlenkiem węgla.
No właśnie, bo ona powiedziała, że protestuje przeciwko e, politykom, którzy nie walczą ze zmianami klimatu. E, a tak jakoś się ciekawie składa, że najchętniej ze zmianami klimatu to by walczyli Amerykanie, tylko nie u siebie.
Ta oczywiście, u siebie to oni mają takie normy, że y, jakby zastosowali te normy u nas, to byśmy lament podnieśli do nieba. Normy w żarciu, normy czystości wody. Ty wiesz, że Obama, i przepraszam, nie Obama, y, jak on się nazywa? Bush, Bush, kiedy wprowadzano fracking, czyli szczelinowanie hydrauliczne przy wydobywaniu gazu łupkowego, tak, fracking, to Obama Wyj- Bush, Bush wyjął szczelinowanie hydrauliczne spod pięciu ustaw, które chroniły wodę, powietrze i ziemię.
Hydrofracking. Bush mówił.
Czyli nie ma skażeń, nie szkodzi, wyjął po prostu.
No dobra, ale wróćmy do istoty sprawy.
No,
Spalanie, e, dwu, spalanie i powstawanie dwutlenku węgla. Ta dziewczynka, trzynastolatka, zastanawiam się, ja bym chętnie z nią porozmawiał, jak ona się uczy, jakie ma oceny, e, czy miała już lekcję biologii na odpowiednim poziomie, bo przecież no powinna mieć i powinna się na tej lekcjach fotosynteza, że rośliny budują tkanki zielone, nie tylko tkanki zielone, w ogóle wszystkie tkanki e, produkują dzięki słońcu, pochłaniając dwutlenek węgla, a produkując tlen i pobierając minerały z ziemi.
no musiała mieć przyrodę. Zjawisko fotosyntezy, tak, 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 tak jest, tak jest.
Czyli gdyby ona chciała zlikwidować dwutlenek węgla, nie będzie zieleniny.
Przyroda umrze, po prostu papu nie będzie, listków nie będzie, nic nie będzie. Po prostu. I proszę Państwa,
Aha, jeszcze jedno, ten węgiel, o który się tak boicie, jest taka informacja. Skąd ten węgiel się tam wziął?
Gdzie? Pod ziemią?
No.
No z, z, z tych, sprzed milionami lat tych borów, które rosły właśnie z powodu dwutlenku węgla. No.
Właśnie, czyli wy... drzewa pochłonęły dwutlenek węgla, zostały pod ziemią głęboko, powstała ropa, gaz, węgiel brunatny, węgiel kamienny, tak?
To, co lubimy. Tak. Kamień, tak, tak. To, co lubimy.
Czyli ten dwutlenek węgla został przetworzony. I teraz my robimy wszystko, żeby go ponownie nie przetwarzać.
Samobójstwo. Samobójstwo, Marcin.
Ale słuchaj, przecież, kurczę, <laughs> wiesz, ja nie mam takich potrzeb, ale wiele osób, które e, są cięci na władzę za to, że nie pozwalają im e, korzystać z rośliny, która najmniej uzależnia, nie mówię o alkoholach, które uzależniają, papierosów, tylko o marihuanie.
Tak. No.
Jak chcą, żeby marihuana szybko urosła, to na przykład wrzucają tam suchy lód, wtedy się wydostaje dużo dwutlenku węgla i te roślinki dużo szybciej rosną.
Oho, to gadasz, gadasz, słuchaj, jak specjalista.
One dużo szybciej rosną, rozumiesz? A, ale widzisz, to o co chodzi, że im więcej jest dwutlenku węglu, węgla, tym rośliny szybciej rosną.
Tym roślina potężniejsza. Tak jest.
Jeżeli w atmosferze ziemskiej rośnie stężenie dwutlenku węgla, to szybciej rosną rośliny, które je pochłaniają i przetwarzają.
Patrz, patrz, jak Pan Bóg to fantastycznie wymyślił wszystko.
A dla niewierzących, e, powtórzę to, co e, po raz pierwszy ten zwrot przyznaje się, usłyszałem od Janusza Korwin-Mikkego.
Tak,
E, Ziemia jest homeostatem, czyli takim organem, który w sposób naturalny dąży do stanu równowagi.
tak.
I właśnie takie elementy również odpowiadają za stan równowagi, bo to jest homeostat, czyli jeżeli powstaje większe stężenie dwutlenku węgla, rośliny szybciej rosną i go pochłaniają.
Biedne dziecko.
Spada e, stężenie dwutlenku węgla, rośliny wolniej rosną i mniej go pochłaniają, e, bo nie mają budulca.
Tak, tak. Giną nawet.
Giną.
Giną.
I jeszcze jedna rzecz, bardzo ważna, bo ludzie mówią, że no, rośnie stężenie dwutlenku węgla i to jest przyczyną wzrostu temperatury. Otóż, szanowni państwo, zupełnie przez przypadek, no,
Ale wiesz, ale poczekaj, zanim wyjaśnisz. Proszę Państwa, ja widziałem takie poważne głowy, które te pierdoły powtarzają, a za nimi cała masa powtarza te pierdoły w dobrej wierze.
nie, albo za dobre pieniądze.
Marcin, to ci, a ci, co za dobre pieniądze, to mówimy o zawodowych oszustach. Ale ja mówię o całej masie ludzi, która w to uwierzyła. To jest religia się zrobiła. No popatrz, gdyby...
A tak, no taka na przykład dziewczynka bez opieki, bez pańska można powiedzieć.
Ja spróbuj z nią, może podjedziesz tam, może ona tam jeszcze siedzi, zapytasz ją, dziewczynko, czy ty słyszałaś, co to jest fotosynteza? Ciekawe, co ci powie.
Ale ja, ja bym zaczął od tego, e, do jakiego poziomu chciałaby zredukować tą emisję dwutlenku węgla.
Ona powiedziała do zera.
<laughs> Nie no, porozmawiać, porozmawiać.
Ta, ja to...
Ale, bo obiecałem, o tym dwutlenku, o tym dwutlenku węgla.
O, ona do zera, tak, no.
Szanowni państwo, otóż e, kwestia jest taka, że to było zupełnie przypadkowo. Akurat utkwiło mi to w pamięci, to było gdzieś w latach Późnych dziewięćdziesiątych albo początek lat dwutysięcznych, e, kiedy mieszkałem w Stargardzie, oglądałem chętnie telewizję Szczecin i ze względu na moje hobby krótkofalarskie zainteresowałem się programem pod tytułem chyba Szczecin Radio. To był program, który pokazywał, jak działała e, taka stacja do łączności dalekosiężnych ze statkami w Szczecinie. Taka jest też w Gdańsku albo w Gdyni, nie pamiętam.
No, no.
Powiedzmy w Trójmieście, to będzie pocelowane.
Tak, tak.
E, I ta szczecińska nazywała się Szczecin Radio. To był system łączności dla e, chociażby polskiej żeglugi oceanicznej, dla statków, które daleko pływają. I jak to drzewiej bywało? Aha, to był w ogóle program powtórkowy gdzieś tam z lat siedemdziesiątych, który pokazywał e, starsze programy, e, starsze programy telewizji Szczecin, albo jeżeli dobrze pamiętam, bo tu niektóre szczegóły już gubię, albo pokazywali, że Szczecin Radio kiedyś działało, a teraz nie działa, bo jest już e, niepotrzebne.
Mhm.
Ale e, jak to drzewiej bywało, żeby zrobić dobrze taki program, no to na ten statek musieli wsadzić jakiegoś operatora z kamerą, no który był tam na miejscu, który pokazywał, że jak statek już jest daleko, jak ta łączność wygląda, że rozmawiają i tak dalej.
No, żeby, żeby ludzie uwierzyli. Tak, tak.
Tak jest. No i ten operator płynął na statku, który, proszę państwa, a wyście tego nie słyszeli, ale muszę powiedzieć, tutaj obok na stoliku siedzi bardzo sympatyczna para. Pan zamówił pięknie szampana, w kieliszki się polewa, korki strzeliły, także nad Wisłą leje się, leje się.
No. Może, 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 mo, może jesteśmy świadkami bardzo, powiem ci, ostatnio nieprawomyślnej, to znaczy ym, pan z panią przy jednym stoliku, rozumiesz? Czyli to ma, patrzymy na zjawisko heteroseksualne.
Nienormalność.
Ja nie wiem, czy to, wiesz, czy to nie powinno być jednak...
Dobra, dobra, bo nam zaraz kanał zablokują. Słuchajcie, już, już za marsz i rozmowę o pani Klepackiej e, został nam kanał, został nam usunięty film.
<laughs> ale, ale pani Zofio, pani Zofio, pozdrawiamy panią serdecznie, jeśli pani nas ogląda i słucha. Jest pani wspaniałym rycerzem. Pozdrawiam.
Oby takich więcej.
Tak jest.
Także ten, ten film nam usunięto, a film o Obersturmbannführerze e, der Oskar von Tusk jest wyłączona na przykład monetyzacja, bo jest nieprawilny. Nieprawilny. No trudno. Niestety widać, w Polsce nie można ostrzegać przed...
Nie no, coś ty, nie no, słuchaj.
Nie, nie można, tak. Ale dobra, czekaj, bo my skaczemy z tematu na temat.
Tak, tak, skończmy, skończmy z tym, tak.
Daj mi skończyć tamto. I rzecz ma się tak. E, otóż ten statek to był statek transportowy, który płynął do stacji badawczej imienia pana Arctowskiego.
Mhm.
No, no to jak już tam dopłynęli na miejsce, zrzucili te produkty różne i tak dalej, no to przy okazji ten reporter pokazał, jak wygląda życie na tej stacji, jak oni tam funkcjonują.
No.
No i też pokazali jakieś prace badawcze. No zapytali się tego naukowca, no nie fart, nie fart, że telewizja szczecińska to puściła, Zapuka- zapytali się tego naukowca, nad czym pracuje. A on otworzył taką komórkę i mówił, tutaj mamy, wydobywamy lód z głębokich odwiertów i badamy y, skład atmosfery w historii.
No, no, no. Przed milionami lat.
Tak jest.
No.
No i ten dziennikarz się pyta, no dobrze, no ale jakieś tutaj, jakie konsekwencje z tych rozmów, coś ciekawego i tak dalej.
No, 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 no.
A on mówi, tak, tak, tu bardzo, bardzo ciekawe rzeczy, bardzo, bardzo ciekawe rzeczy wychodzą. Otóż widzi pan, naukowcy się zastanawiają, jak wpływ dwutlenku węgla, jaki wpływ dwutlenek węgla ma na temperaturę na Ziemi. I z tych badań historycznych wychodzą bardzo ciekawe rzeczy.
Geologicznych, archeologicznych, tak?
Tak, mówi, wie pan, tutaj datujemy, z jakiej głębokości pobieramy lód, wiemy, jakie to lata.
Geologicznych.
I z tego wynika bardzo ciekawa rzecz.
No.
Otóż pan naukowiec mówi, to nie jest tak, że temperatura zmienia się na skutek zmiany stężenia dwutlenku węgla, tylko na skutek zmiany temperatury na Ziemi zmienia się stężenie dwutlenku węgla.
Śmiało, śmiało. No.
Czyli coś, co my obserwujemy yy, współcześnie, to jest skutek, a nie przyczyna.
Właśnie. O, kto to zrozumie, <laughs> Marcin?
Nie dlatego temper- inaczej, nie dlatego temperatura rośnie, że zwiększa się stężenie dwutlenku węgla, tylko dlatego zwiększa się stężenie dwutlenku węgla w atmosferze, ponieważ rośnie temperatura.
No.
I zastanawiałem się, ale skąd to może się brać? No skąd to się może brać? Zastanówmy się. No, jak jest cieplej, tak? I słuchaj, przecież ogromnymi rezerwuarami dwutlenku węgla są oceany, wody, a gaz w wodach, w cieczach rozpuszcza się tym lepiej, im niższa jest temperatura. Jak temperatura rośnie, to gaz się uwalnia. Kolejny element regulacyjny homeostatu.
Tak, tak, tak.
I teraz jeszcze jedna kwestia. Zobacz, że jeżeli jest cieplej na Ziemi, to różne procesy, na przykład gnilne i te inne, też funkcjonują, tak?
Błyskawicznie, tak. No, dlatego, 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 no.
Ale, ale do rzeczy, ale do rzeczy, to co jest istotne. <laughs> Słuchaj, więc ewidentnie na podstawie tych badań historycznych widać, że stężenie dwutlenku węgla zmienia się ze zmianą temperatury, a nie na odwrót. I nie ma się czego bać. To jest pierwsza kwestia.
Ale interesu, interesów się nie zrobi w takim razie.
A teraz druga kwestia, a interesu się nie zrobi. I, ale
A nie politycznych interesów, tak. No.
i tutaj bym od, odsyłał do kanału Wapniaka, pozdrawiam serdecznie, który robił rozmowę, rozmowę z Cezarym Grafem, inwestorem.
Czołem, czołem.
On zwrócił uwagę na bardzo ważną rzecz, że E, istotnym elementem współczesnej walki będzie walka wynikająca z możliwości ekonomicznych e, krajów opartych o robotykę. Coraz więcej rzeczy opiera się nie o produkcję opartą na e, sile ludzkiej, tylko o robotyce, na robotyce.
Tak, automata, automatyzacja.
Robotyka, automatyka to e, oparcie się o prąd elektryczny. Prąd elektryczny. Muszą mieć te urządzenia zasilanie. A jeśli te urządzenia muszą mieć zasilanie, muszą mieć dostarczony prąd elektryczny, a roboty będzie można wszędzie kupić w tej samej cenie, bo tu już nie jest tak, że człowiek ten tańszy, tamten droższy, to co będzie decydowało o przewadze ekonomicznej jakiejś produkcji? Koszty tej produkcji. Im tańsza energia, tym większa opłacalność, tym albo mniejsza cena.
Czyli górą ci, którzy będą mono, monopolistami w wytwarzaniu elektrycznej energii.
Dlatego tak bardzo chcą doprowadzić do sytuacji, żeby energia elektryczna u nas była droga, bo wtedy tracimy, tracimy na konkurencyjności, bo wtedy e, produkcja w takim kraju jak Polska mniej się opłaca.
Tak jest. W ogóle, proszę Państwa, yy, my mamy być jakimś rodzajem rezerwatu, prawda?
No na to wygląda. E, I teraz zobacz, e, jeżeli oni nas zmuszają do wprowadzania drogich systemów energetycznych, bo mieli kilkadziesiąt lat na wprowadzenie tej, tych swoich systemów dekarbonizacyjnych, obniżających e, emisje, a my musimy to zrobić praktycznie od ręki.
Prawda? Wiesz, ta, słuchaj, to jest... Słuchaj, to jest tak...
Jeszcze jedna rzecz, przepraszam, że ci wchodzę słowo, ale na etapie dogadywania się i warunków wejścia do Unii Europejskiej były ustalone jedne warunki dekarbonizacyjne, a przy podpisywaniu uchwały, yy, przy podpisywaniu tego traktatu, tak, wprowadzono nowe.
No, no. Dobrze, dobrze, dobrze. Inne. Traktatu Lizbońskiego.
Ale myśmy już, myśmy już, tak, ale na czym patent polega?
Pan Kaczyński podpisał ten traktat, tak.
Myśmy się zobowiązali do ograniczenia emisji dwutlenku węgla tam o ileś procent. <laughs> Zrobiliśmy to w dużym stopniu przed wejściem do, przed podpisaniem traktatu lizbońskiego. I w momencie, w którym wchodziliśmy, oni mówią, no to obniżcie od tego, co teraz macie o dwadzieścia procent, kiedy już część bardzo duża tego wszystkiego związanego z emisją, tak jest.
A jak nie kijem, to pałką. Jak nie kijem. Ale proszę Państwa...
Mamy być bici i pan Cezary Grab zwrócił na to uwagę.
Y
Bardzo ważny aspekt to jest właśnie koszt, tak, to jest bardzo ważny element związany z kosztami produkcji.
tak jest, tak. Uwapniaka, uwapniaka, uwapniaka.
I to też jest element walki przyszłościowy, bo oni patrzą dalekoterminowo. My mamy takie trochę życie, nie wiem jak to powiedzieć, jest takie zwierzę, co, czy coś tam jest takiego, że krótko do przodu, krótko do tyłu. Pamiętacie, rozmawialiśmy o tym. Pamię- że do przodu krótko widzi, a za sobą szybko zapomina. E, nie pamiętam. No dobra, nieważne.
Ja chciałem, chciałem wam jeszcze pokazać, szanowni państwo, yy, yy, jak Postęp techniczny yy, brnie w ślepą uliczkę. Na przykładzie ciągników. Moja pasja. Ciągniki, traktory.
No nie wiem, bo ostatnio się wkopałeś, no ale dobra.
W czym się wkopałem?
No powiedziałeś, że Ciapek miał cztery cylindry, a nigdy nie miał.
Nie, że nie. Chodziło o sześćdziesiątkę z silnikiem Perkinsona miała, sześćdziesiątka miała cztery cylindry. O czym mówię?
Dobrze, że nie Parkinsona, bo by...
Za Parkinsona ta... Nie, mówiliśmy o sześćdziesiątce.
No. Nie, ale był, na początku było ciapko, trzysta trzydzieści.
A tak, ale potem wyraźnie mówiłem, że sześćdziesiątka z polskim silnikiem miała cztery cylindry, a z Perkinsonem miała trzy cylindry i ten silnik trzycylindrowy był kiepski, ale wrócę. Proszę Państwa, na internecie możecie zobaczyć filmy, jak ludzie w Europie mają w swoich rękach traktory Lanz Bulldog z jednym tłokiem.
No. No mają te stare takie. Ale słuchaj, ten traktor miał, poczekaj chwilę.
Ale bo, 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 bo muszę powiedzieć.
Za chwileczkę odzwonię. Ten traktor miał dziesięć litrów pojemności, nie wiem, czy ty wiesz, to tam takie wiadro chodziło.
Dobrze. I słuchaj, i wiesz, że trak- te traktory pracują w Niemczech cały czas?
No dobrze, ale one traktują, one pracują w Niemczech yy, bardzo często jako zabytki, żeby pokazać, że to działa.
Ale do czego zmierzam? Słuchaj, ko- ja wiem, ja wiem, ale do czego zmierzam? Znajomy mojego kamrata, Andrzeja Szumskiego, kupił sobie super nowoczesny traktor.
Jaki? Fenta?
Nie chcę wymieniać nazwy, jakiś wygląda, wiesz, i wiesz, że on jeszcze go nie umie obsługiwać?
Bo nie pamiętam, no.
I wyjeżdża w pole i ma, i ma duszę na ramieniu.
Ale dobrze, Wojtek, ale powiedzmy sobie szczerze.
Słuchaj, pożera nas, pożera nas to, co nie powinno nas pożerać.
Nie do końca nie zgodzę się e, i powiem ci dlaczego.
No ja, ty jesteś nowoczesny człowiek, no.
E, po pierwsze, jednak nie ma się co bronić przed rozwojem technologii, ona ma nam pomóc. Czasami ma nam służyć, ale to, że...
Ale ona ma nam służyć. Ma na, a nie nas zniewalać, Marcin.
No dobrze, ale to, że taki człowiek nie umie jeszcze obsłużyć komputera w tym ciągniku, to nie znaczy, że ten ciągnik jest zły.
Nie, ten komputer do niczego tam nie jest potrzebny.
Nie, nie, pomaga, pomaga. To są komputery agralne, one mają specjalne zastosowania.
Ja wiem, Marcin, znam się na tym, no troszkę.
On, no, możemy sobie zrobić sondę, tak jak Kurek i Kamiński.
Wiem, jak to jest. Wiem, jak ty kombajn... Słuchaj.
Ty jesteś przeciw, ja jestem za.
A, słuchaj, i, i...
A mogę powiedzieć tak, w przypadku Wojtka, bo to człowiek już trochę starszej daty niż ja. On to jest tak, zawsze przeciw, nigdy za, takiego D N A.
Dobra, ale powiem taką sytuację. Żniwa. Wyjeżdżają kombajny z tymi komputerami rżnąć.
No.
I nie można uruchomić maszyny, ponieważ komputer obliczył, że zboże jest za wilgotne. A pojutrze ma padać. I co robią rolnicy? Zsiadają z tych nowoczesnych kombajnów.
Nie obliczył, tylko przy zborze pokazuje, że jest za wilgotne.
Dobrze, słuchaj. W każdym razie zsiadają z tych nowoczesnych kombajnów i wyciągają proste kombajny bizony i rżną, żniwa robią, żeby uciec z czasem, proszę państwa. Nie może nas technika zniewalać, Marcin.
Rudi Schuberth mi się przypomniał.
Jak śpiewał tato, kupił sobie saturator.
Combine Bison.
Pamiętasz?
Tak, oczywiście, tak. Myślałem, że o saturatorze będziesz mówił.
Nie, nie, o kombajnie Bizon.
Także proszę państwa, ten dwutlenek węgla to jest, ktoś sobie świetne jaja z nas robi.
Zboża, kochani, zboża, które jemy, kasze, yy, ryż, który rośnie w Chinach, owoce, które jemy, banany.
Tak. Tak.
No, zjedz banana. Nie byłoby tej akcji, gdyby nie dwutlenek węgla.
<laughs> No tak, a już nie mówię o...
Aha, dla tych, którzy się czepiają. Mleczak mi wypadł po prostu. I on się musi za...
On jeszcze rośnie, on jeszcze rośnie, mleczaki gubi, tak, tak.
Tak. E, a tak naprawdę złamałem go sobie, bo był delikatniejszy.
No.
E, musi mi się dobrze zagoić dziąsło i wtedy będę sobie wstawiał. Także jak się komuś nie podoba, że ja nie inwestuję w zęby, tylko w kamerę, to pies was trącał.
Więc tak. Ale Macie, Maciek, Boże, Marcin, ale po co komu zęby, jak wszystko będą za nas roboty załatwiać? Będziemy dostawać do jedzenia papkę w formie pasty.
Papkę.
To po co nam zęby?
I jedząc tą papkę będziemy od razu przyswajać wiadomości i fakty po faktach.
Także dziewczynko, co usiadłaś przy Sejmie, chciałem ci powiedzieć, siedzisz na próżno. Nasi politycy są bardzo odporni. Jak nie widzą korzyści, to nawet na ciebie uwagi nie zwrócą.
Aha, tak jakbyś yy, chciała się jeszcze czegoś dowiedzieć, to siedząc na tych płytach chodnikowych, one są wykonane z betonu.
No.
A wiesz, kto jest największym dostarczycielem materiałów, półproduktów do produkcji cementu, żeby zrobić beton? Elektrownie spalające węgiel. One te popioły sprzedają z zyskiem do cementowni, a cementownie je przerabiają. Dzięki temu mogłaś siedzieć, siedzieć swoją młodą pupcią nie na ziemi, a na betonie.
Ty, rzeczywiście zafunkcjonowali się jak sonda.
Co, teraz się znowu nie będzie ze mną zgadzał?
Nie, no wiesz, żal mi tego dziecka, bo wiesz, robią dziewczynce, uwierzy, wiesz, biedne dziecko, bo jak do niej dojdzie, że ją zrobiono w balona, to
Ja bym powiedział, co z nią zrobiono, ale jeszcze jest nieletnia.
tak, to ona biedna wpadnie w depresję.
Wystrychnięto ją na dudka.
Tak.
Yy, wydutkano, na, nie, na strychu nie. Wystrychnięto na dudka, dobrze mówię.
Słuchaj, no, no, słuchaj, w depresję wpadnie.
Tak, no. Albo nie dotrze to do niej.
No nic, proszę państwa, nie dajmy się duraczyć.
Nie dajmy się zwariować.
Nie dajmy się duraczyć. I tym optymistycznym akcentem życzymy wam wszystkiego.
O! Eee, kto to śpiewał? Ale w koło jest wesoło, ohoho, człowiek w pracy, małpa w zoo, ohoho, puste pole za stodołą, chłop zaprawia, ale jazz.
A,
Jak naprawdę jest, nikt nie wie, ohoho, elektronik w radiu grzebie.
słuchaj, e, e,
No.
słowiański bimber niekoszerny widziałem. I z Szumskim go będę kiedyś pił. Z kolegą Szumskim. Zapraszamy cię również.
Chłop zaprawia za stodołą.
Tak. Dobra.
Szanowni Państwo, yy, także produkujcie dwutlenek węgla, bo biedni kodowici nie, nie będą mieli akcji, akcji zjedz banana.
Bo, bo zginiemy. Bo zginiemy. Tak jest. Bo zginiemy. Czołem dwutlenkowi węgla.
Czołem C O dwa. Dioks, jak to jest? Nie, to nie jest teraz dwutlenek węgla. Chemie, chemicy teraz zmienili, znaczy od dawna nauczyli się inaczej mówić.
No.
To się nazywa yy, węgla ditlenek.
O kurde.
Węgla ditlenek. Także można się ludzi popytać, co sądzą o tym, że yy, węgla ditlenek jest produkowany przez ludzi i czy powinno się z tego zaprzestać.
Dobra.
Życie, życie. E, łapki w górę przydadzą nam się.
To, tak, tak, o tak, tak.
E, tam, o tam, o tam, o tam, o tam, o tam na dole, tam, tam.
Tak, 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 tak.
E, subskrybujcie, komentarze.
I komentarze, i komentarze, tak.
Aha, słuchajcie, jeszcze jedna prośba, to ja już tak dodam. YouTube jak jest, cholera wie. Ostatnio właśnie mówiłem Piotrowi Korczarowskiemu, wyłączyli monetyzację. E, także też po-, wspierajcie jego telewizję. Marcin Rola e, w Realu też robi dobrą robotę. E, w budynku Pasty mają swoją telewizję, też muszą się pilnować. E, Od dwudziestego drugiego lipca wchodzi nowy regulamin YouTube'a. Zmieni się dużo, oj, zmieni. Także proszę, żebyście również polubili nasz profil na Facebooku. Zawsze jest to jakaś szansa, że jak na YouTubie coś ten, to nas tutaj znajdziecie, na Facebooku. Także bardzo o to proszę.
A.
I czołem Wielkiej Polsce, albo jak ja wolę, wolność, własność, sprawiedliwość.
Czołem. I dwutlenek węgla.
Niech żyje nam, niech żyje nam.
I dziewczyna młoda.
Tak. Słuchajcie, <laughs> ty, ale wiesz co?
<laughs> Nie skończymy. No.
Jakby te wina produkowali, jakby nie drożdże i dwutlenek węgla.
Jezus Maria.
Ty, a chleb ten pulchny bez dwutlenku węgla.
A piwo?
Słuchaj, a ta piękna para, która obok siedzi, przecież ten szampan by nie wyszedł, przecież tam jest dwutlenek węgla, ten gaz to jest dwutlenek węgla.
Rozweselający. Bo to nie jest...
A wszystkie konstrukcje spawane, spawane, no nie wszystkie, ale tam również podawany przy spawaniu jest dwutlenek węgla.
No nie ma końca, no nie ma. Słuchaj, mam pomysł, zakończymy.
No.
Jedni walczą z dwutlenkiem węgla, a my założymy Komitet Obrony Dwutlenku Węgla. Co? K O C O dwa.
To zostawmy K O, będzie knockout.
<laughs> K O C O dwa, czyli Koco. Koco dwa.
I C odwrócone w dwie strony, bo jest C dwa, tak? Czyli Coco Chanel.
Tak, tak.
Koko dwa Chanel, tak?
Dobra, kończymy.
Dajmy spokój.
Na razie, czołem.
E, nie mieliśmy pomysłu, co wam powiedzieć, to nam taki wpadł pomysł.
Mieliśmy, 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 tak, tak.
Nie, żarty żartami, ale wiesz.
Dziewczynko, Wstań, wstań, wróć, wróć do domu i
Z zapałkami. Podpalasz gruby ogień. Nie, wróć na lekcję biologii, przypomnij sobie tak.
do książek, tak.
Poczytaj trochę, jak to drzewiej bywało, jak metan zwierzę latające produkowało, tak?
Tak. Dobra.
No. Ty, nie byłoby nas, gdyby nie te drzewa w prehistorii. A gdzie ty? A może, wiesz co? Może nasza cywilizacja już żyła, tylko były właśnie takie dziewczynki, protestowały, wyeliminowały dwutlenek węgla i wszystkie te biedne gady padły, wyginęły dinożarły. Ewa Kopacz myśli, że w nich rzucali kamieniami, a po prostu dwutlenek węgla zlikwidowali.
O, ona coś wie, ona coś wiedziała. Ona coś wiedziała.
A może oni tymi kamieniami rzucali w dwutlenek węgla?
Słuchaj, jak oni tam siedzą w tej Unii Europejskiej i oni wierzą naprawdę, że dwutlenek węgla jest szkodliwy, to ja trzeba się przeżegnać, Marcin, bo co oni są w stanie narobić?
Najgorsze to jest to, że oni sami są szkodliwi.
Tak, oni nam może zabronią oddychać. Opodatkują wydychanie. Wydech od... A wie... wiecie jak będzie? W, wdech, be...
Będzie wdech, ale bez wydechu.
wdech będzie, a, a, ale opodatkują wydech.
A,
No bo produkujemy dwutlenek węgla, tak?
no tak.
Bo wydychujemy, tak? Rany boskie.
To póki można, słuchajcie, puśćcie sobie bąka, niech się swobodnie błąka.
<laughs> Dobranoc, czołem.
Póki można. Dobranoc.
Niezależna Polska T V.
w w w kropka n p t v kropka p l.